Cześć, dzisiaj opcja ostatnia, najsłabsza, czyli rozciągnięcie. No i na tym rozciągnięciu zakończymy naszą serię, bo mój iPod więcej nie posiada opcji. Nie lubię tego. Nie lubię, po prostu nie lubię tej opcji rozciągnięcie. Wolę termowizję e, w tunelu i wirówka. Ale tą opcję uważam za najsłabszą. O, mój słodki kotek pije wodę. Sorry, ale ja uwielbiam mojego kota i nic tego nie zmieni. Dobra, szczerze ja nienawidzę tej opcji, dlatego dam wam krótki filmik. Wybaczcie mi to, ale ja po prostu hejtam na tą opcję. Dobra, no to już jest minuta. Teraz dokładnie wybiła minuta. No to ja już kończę, bo ja tej opcji wręcz nienawidzę, tak jak opcji cyborg. Ale przynajmniej fajnie to wygląda w nagraniu na komputerze, ta opcja cyborg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kumulonimbusów. Będzie burza, czy to nam się podoba, czy nie. Na razie.